Dostaliśmy ostatnio nową grę, która pewnie zainteresuje komputerowych zabijaków. Dzisiaj tylko krótka zapowiedź, bowiem musimy ją opanować. Można uznać ją za kolejną wersję gry Defender. Jesteś pilotem jednoosobowego myśliwca Manta. Lecisz nad pokładem wrogiego pancernika kosmicznego Grimion. Za tobą porusza się kolega. Możesz się unosić, opadać, robić zwroty bojowe i przede wszystkim strzelać. Strzelasz do wszystkiego, co się rusza. Załoga pancernika używa dział pokładowych, a do walki stają też myśliwce tubylców. Lemingi trzeba przeprowadzić przez fantazyjną lodową krainę. U dołu Morze Arktyczne. Nad nim rozpięta kratownica. Przez wszystkie przeszkody można przebić się pięścią. I znowu pięścią. I znowu. Nad przepaścią trzeba zbudować most. Nie jest to łatwe.
No proszę, jeszcze jedna przepaść. Budujemy most i już upragnione wyjście do dalszej gry. Wędrują po śnieżnych szlakach. Ta gra została specjalnie napisana dla świątecznych graczy. Zniszczyć bałwana pięścią, by przerąbać sobie drogę. Teraz kopiemy dół. Po co? By wyjść na kamienną górę. Tu trzeba wyrąbać tunel i zbudować most. Jeden budowniczy nam nie wystarczy. Można już wypuścić towarzystwo.
Oh, what a beautiful